Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Tak wiem, przy ostatniej recenzji zamku z Hidden Side mówiłem wam, że już dosyć z recenzjami, ale zapomniałem, że jeszcze jedna osoba nie kupiła mi prezentu na zakończenie roku szkolnego. No a że akurat byliśmy w Carrefourze, no to postanowiłem sobie wybrać właśnie taki oto zestawik, czyli 70433, taka oto łódź podwodna JB. Cena katalogowa to 89,99, no i właśnie za tą cenę ją dostałem ten zestaw, no bo jakby kupiliśmy go w Carrefourze. No i nie chcieliśmy czekać na wysyłkę od Allegro, bo tam widziałem chyba za 7 dyszek. Dwie dyszki to i tak niedużo, w zależności od tego, że nawet druga osoba płaci, więc to już nieważne. <laughs> Dobra, ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Pudełko niczym nie zaskakuje, więc już od razu Wam pokazuję cały zestaw. Tak się on mniej więcej prezentuje na całej podstawce. No i właśnie najfajniejsze jest to, że można go ulokować na podstawce i nie ma tutaj żadnych takich pojedynczych części, które gdzieś tam mogą na przykład się włóczyć, no nie wiem. Na przykład ta figurka, ale ona może sobie właśnie tutaj stanąć. Rekinka możemy przyczepić w takiej fajnej pozie, więc myślę, że całkiem fajnie. Zacznijmy sobie jednak od figurek albo od czegoś chyba fajniejszego. Źle się wyraziłem, nie chodziło mi tutaj o fajniejszego, tylko nieco myślę, że dla Was ciekawszego, ponieważ nie pokazałam Wam w ostatniej recenzji zamku świetnego naprawdę zestawu instrukcji, bo przez to, że się tak zamotałem, więc niestety nie pokazałam tej instrukcji, ale tutaj postanowiłem pokazać obydwie, no bo czemu nie. Mamy instrukcję z tego oto zestawiku, no tutaj oczywiście ten znak plus, ale tutaj w fajnej formie, bo widzicie, mamy ducha z Hidden Side, to mi się akurat podoba. I co mamy w środku? No w środku mamy oczywiście instrukcję budowy, aż dwa woreczki, co mnie nieco zaskoczyło. I co my tutaj dalej mamy? Myślałam, że w pierwszym będziemy budować całą łódź, a w drugim już całe to podłoże, ale okazało się, że tak naprawdę w pierwszym woreczku budowaliśmy łódź i kawałek podłoża, a w drugim dopiero kończyliśmy. I tutaj tak, tutaj mamy akurat dziecko bawiące się aplikacją i mamy też reklamę dwóch fal z Lego Hidden Side, niestety nie wszystkich, ale w tym zamku są wszystkie, o czym zaraz. No i co? Z tej drugiej fali mam ten zestawik, posiadam również tą latarnię. Ten zestawik poszedł na części, ale latarnię dalej mam na półce. No i chyba nic więcej nie planuję kupić. No może jeszcze ten samochodzik. Jestem niego ciekaw, ale jeszcze nie, raczej nie. A z tej nowej fali właśnie planuję mieć wszystko, tak jest. Bardzo mi się podoba ta nowa fala, więc tak. Ten zestawik już mam, ten też widzieliście ostatnią recenzję, chyba nawet wczoraj albo przedwczoraj. Tutaj też mamy bardzo fajne auto, które bardzo mi się podoba. I ja właśnie tak w okolicy dopiero Mikołajka, tak coś mi się wydaje, że zdobędę. Tak samo jak i te dwa zestawiki, no bo ten wóz gaśniczy, nie ukrywam, bardzo mi się podoba. Więzienie już jest takie nieco słabsze, no ale żeby mieć wszystkie, to myślę, że jakoś tam zdobędę. W okolicach grudnia, no <laughs> chyba niestety dopiero wtedy, bo żadnych takich innych okoliczności nie będzie, żeby sobie coś zażyczyć, a kaski na razie wydawać nie chcę. Z tyłu mamy tutaj ogólnie robocika, który nam mówi, że możemy coś wygrać. No i to była właśnie ta instrukcja z tego zestawu. No i teraz popatrzcie <laughs> na to.
Tak jest. To jest różnica pomiędzy zestawem za 9 dych, a pomiędzy zestawem za 450 zł katalogowo, ale nie zapomnijmy, że ja go kupiłem za 330. Naprawdę gruba instrukcja. Pokażę Wam, ile tu było worków. Chyba z 7. Tak jest. 7, ale, moi drodzy, było tak. Jedna jedynka, dwie dwójki, dwie trójki, czwórka, piątka, szóstka i siódemka oraz jeden worek z takimi dużymi elementami. Więc tutaj tak naprawdę było 9 worków z klockami oraz jeden taki duży worek, co wychodzi bardzo podobnie, a jeżeli nie nawet identycznie w przypadku co do liceum, tak więc to naprawdę fajna sprawa, ciekawy przelicznik cenowy. Tutaj mamy też oczywiście informację o aplikacji i tak, w poprzedniej recenzji zestawu z zamkiem właśnie tym mówiłem, że aplikacja na nowe zestawy nie działa, ale jakby ja sobie to wczoraj włączyłem, gdy budowałem ten zestaw, ten właśnie, o tutaj tą łódź, no chodź, tą łódź. No i akurat wtedy zobaczyłem, że już dodali te nowe zestawy, więc jeżeli kogoś to interesuje, no to fajnie. Tutaj w ogóle mam tę piękną figurkę, jak on tam miał? Nechmararima. I tutaj nas najbardziej chyba interesuje tył samej konstrukcji, a raczej instrukcji. I tutaj, moi drodzy, tak jest, mamy kolejną informację o aplikacji oraz wszystkie zestawy z pierwszej fali. I tak, tutaj posiadałem cmentarzysko, posiadałem też łódź, kuter, tak znaczy się, no i kuter sam sobie zostawiłem, albinosa też, ale łódeczkę i te elementy z takiego podłoża też sobie tam gdzieś użyłem, więc tutaj akurat to zepsułem, prawie cały zestaw, no ale ten oto zestawik z JB też sobie zburzyłem, więc w sumie trzy zestawy niecałe zburzyłem, 2,5 tak można by powiedzieć, więc tutaj akurat z pierwszej fali nieco poniosła mnie wyobraźnia, ale liceum naprawdę fajny zestaw i jego sobie zostawiłem, ani jednego klocka jeszcze z niego nie wyjąłem, więc fajnie. I tutaj po tej stronie, tak jak mówiłem, druga fala i trzecia też tutaj się znajduje. Spis elementów, który był tutaj od groma, naprawdę od groma. No i ten sam robocik, który mówi nam, że coś możemy wygrać. No dobra, bo już ta recenzja trwa ponoć 5 minut, a ja nawet nie zacząłem opisywać sam zestaw. Tak prezentują się minifigurki i powiem szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi oto figurkami, ale czemu? O tym za chwilę. Tą dwójeczkę postaram się, albo po prostu poproszę, żeby się przesunęły i zacznijmy może od tego oto kamiennego posągu, statuły złości, statuły zła, coś takiego, tak to się mniej więcej prezentuje na opakowaniu. Posąg zła, coś takiego. Mam tutaj po prostu odwrócony element, ja sobie to po recenzji odwrócę, no bo po prostu mi się to bardziej podoba odwrócone, ja też się tym będę w ten oto sposób bawił. W rące on trzyma tutaj laskę, na której widnieje zielony kryształ, oczywiście z nowej serii Hidden Side. Czy te kryształy będą coś robić, czy nie, nie wiem, ale jeżeli chcecie obejrzeć właśnie takie teorie o tym, no to zapraszam Was też do poprzedniego mojego filmu, gdzie to opisywałem. Torsik naprawdę fajny, taki Z jednej strony jest taki właśnie skamieniały, z drugiej w sumie też. Tutaj mi brakuje jakiegoś takiego przejścia w tą zieleń. No ale w sumie też fajnie. Mamy torsik do wykorzystania nie tylko w tej właśnie zestawie. No i mamy tutaj właśnie zieloną głowę, taką nasiąkniętą już energią i tą w ogóle nie nasiąkniętą, więc taka oto figureczka bez tej laski, tak mniej więcej się prezentująca, może gdzieś tam na jakiś cmentarz właśnie, albo no nie wiem gdzie, ale też się może nadać. Ja sobie to odwrócę, bo tak mi się to bardziej podoba. O, no dobra, no i tak mniej więcej prezentuje się ta właśnie statua zła. Mam też Parker, która również fajnie mnie zaskoczyła. Torsik i nóżki nowe, to się oczywiście chwali. Na torsiku jeszcze taki mały nadruk rekinka, tutaj jakieś nakolanniki, z tyłu to tak wygląda, włoski dobrze znane z drugiej i trzeciej fali. Tutaj takie nauszniki, słuchawki, nie wiadomo co to jest. Telefon z nowym nadrukiem, bardzo fajnie i bardzo fajne twarzyczki. Tutaj pierwsza jest taka uśmiechnięta, a druga, co się dzieje, nie? To się odwala. No i właśnie tak to mniej więcej się prezentuje. Fajne twarzyczki, jeszcze takich nie miałem, ale najbardziej zaskoczyła mnie właśnie ta figurka. Czemu zaskoczył mnie akurat Von Geist? Twarzą, ale o tym zaraz. Mamy tutaj bardzo fajne nadruki, oczywiście rewolwerowca, tak jak to się tam mówi. Coś ten deseń, naprawdę fajna sprawa, do klimatu westernu bardzo to pasuje. Melonik świetny, tutaj fajna jest też ta chusta, ona też jest na zapasie, ale o tym przy elementach zapasowych. No i tutaj twarz mnie najbardziej zaskoczyła. Dlaczego? Byłem w 100% pewien, że będzie taka sama jak w zamku. A wiecie co, nawet sobie przesunę te figurki i zrobię osobny kadr dla tej figurki. Czekajcie chwilę. O, zobaczcie sobie teraz. Mam tutaj dwóch Von Geistów, ten po prawej z zamku, ten po lewej z tego zestawu. No i widzicie jakąś różnicę? Ja na początku w ogóle nie zauważyłem, ale ten po prawej, o, ma uśmieszek, taki zawadiacki uśmieszek, a ten ma złość. I to mi się bardzo podoba. Nie wiem, jaka twareczka jest właśnie w tym zestawie z pojazdem. Wątpię, żeby była znowu jakaś inna, ale naprawdę mi się bardzo cieszę z tego właśnie, no bo myślałam, że będę miał powtórkę figurki. Swoją drogą bardzo fajną figurkę, no ale trudno już. Byłem pewien, że będzie to po prostu powtórka, ale jednak ma on nową twarz i to mnie bardzo cieszy do jakiejś animacji, do jakichś tam zabaw, to na pewno jest coś fajnego, żeby mieć tutaj drugą twarzyczkę przestraszoną, nie, zezłoszczoną, o tak, w ten sposób to nazwę. No i tutaj macie akurat porównanie obydwu figurek. Z tą maską w sumie wyglądają prawie tak samo, tylko ten oczywiście ma broń. No i nie zapominajmy sobie jeszcze o tym oto rekinku. Tutaj akurat się zawiodłem. Dlaczego? No zobaczcie. U brodatego geeka też ta właśnie szczęka bardzo luźno latała. No i zobaczcie. No to jest po prostu absurd, żeby ta szczęka aż tak bardzo latała. Tutaj nieco to tknąłem i już to odpadło. Przy okazji ten rekin serio wygląda jakiś z chińszczyzny. No kolor akurat jest fajny, to mi się podoba, ale tutaj zobaczcie ten biały punkt. Brodaty też go miał i właśnie się zastanawiałem, czy to będzie tylko u niego, czy u mnie też. No niestety u mnie też to się pojawia, no i tutaj. Może nie ma aż takiej dużej kreski jak u brodatego, ale to oczko jest nieco przesiągnięte. Te też dobrze tutaj widać, no.
Tutaj się bardzo zawiodłem, tutaj też na oczkach ma takie zielone punkty, to akurat jest fajne, no ale no jak z chińszczyzny, to tak mocno lata, tak leciutko lata to, że jak nawet pociągnę, to no właśnie zamyka się, więc tutaj po prostu no jestem zawiedziony tym rekinkiem, ale do jakichś takich zestawów, gdzie on nie będzie się w ogóle ruszał, tylko będzie się eksponował, to naprawdę fajna sprawa, no ale do zabawy w sumie chyba nie polecam. A więc przyjrzymy się teraz poszczególnym modułom i zaczniemy może od tej właśnie łodzi podwodnej, bo właśnie ona została nazwana właśnie. Zestaw został nazwany na jej cześć. No i tutaj z przodu mamy naprawdę fajny element, aż go postaram się odczepić. No właśnie, tak wygląda. Tutaj mamy kopułkę z bardzo fajnym uśmieszkiem, WhatsApp oraz hashtag 1, naprawdę fajny elemencik. No i to na szczęście jest nadruk. Już się bałem, że może to będzie naklejka, no ale na szczęście nadruczek. Tutaj w środeczku bardzo mi się podoba, że mamy jakieś kontrolki, bo w tej na przykład łódce, co tam Klockoza recenzował z 4+, tam nic nie było. Po prostu siada sobie figurka i steruje umysłem, a tutaj mamy faktycznie jakieś kontrolki. To mi się bardzo podoba. W ogóle tu nakleiłem na odwrót tą naklejkę. Byłem pewien, że w instrukcji jest błąd. Myślałem, że to jest 200, a to jest C02 i po prostu mi się to pomyliło i teraz mam to na odwrót, no ale też jakoś tego bardzo mocno nie widać. Tutaj mamy takie reflektorki, ja sobie to i tak się bawiłem jako takie lasery. Tutaj mamy też coś do złapania, na przykład tej oto tamtego kryształu, no i to też możemy sobie odczepić, no ale po co to nie wiem. Tutaj się właśnie zastanawiałem, po co to jest, no ale pewnie dlatego, żeby nasz Von Geist mógł się złapać, bo dla niego miejsca w środku już nie ma. Tylko dla naszej Parker, no chyba że dla niego, a dla Parker nie. Od góry tutaj jeszcze naklejki, bardzo fajne, z napisem JB, tutaj jakaś ośmiorniczka, w ogóle ona wygląda, jakby była gruba. Jak się tak przypatrzycie, to tutaj macie taką inną twarz, no ale nieważne. Z tyłu mam też taki wirnik, który bardzo mnie pozytywnie też zaskoczył, no bo zobaczcie, możemy go sobie obrócić o 360 stopni i to akurat jest fajne, bo na przykład jak się zniżymy na dół, to możemy tak, tak zrobić, do góry no to tak, tak, no to tak, a tak, no to tak, no. Bardzo fajny element, tutaj te małe śmigiełko też jest dosyć słodkie, no i od dołu to tak wygląda. Tu mamy też taki element, taki otwór na pina, którym przyczepiamy właśnie ten zestaw do tą konstrukcję, do tej drugiej konstrukcji, więc właśnie niej się teraz przyjrzymy. No i tak mniej więcej prezentuje się właśnie ta oto konstrukcja. Po lewej stronie mamy tutaj coś do przyczepienia właśnie tej łódki, na tym się nie będziemy skupiać. Tutaj jest też coś do aplikacji, taki niebieski elemencik. Z tyłu czarny wodorost, co jest naprawdę fajne. No i tutaj te niebieskie elementy bardzo mi się podobają. Niebieskie krzaczki, liście, naprawdę super sprawa. Mając wszystkie zestawy z Hidden Side albo przynajmniej kilka, możemy już sobie zrobić jakieś takie niebieskie drzewka, coś w ten deseń, no bo mamy już na przykład w tym zestawie z Jackiem samym jako duch. Mamy też w tym takim dworcu, w pociągu, tam też były te liście z tego co pamiętam, były też w zamku, no i to są tutaj też właśnie w tym oto zestawie, no i są właśnie te nowe Nowe odlewy jakby. No, odlewy są dobrze znane, ale nowy kolor, bo jakby tamte liście były potrójne, tutaj mamy pojedyncze. No i to mi się bardzo podoba, że mamy właśnie takie uzupełnienie, możemy sobie zrobić jakieś większe drzewko, więc naprawdę to jest fajne. Tutaj też mamy naklejkę niestety, no ale pod spodem znowu element do gry. To drzewko jakoś tak się odczepia, no ale to już trudno. U góry tutaj w ogóle nie rozumiem, czemu jest taki oto element. Zobaczcie, aż wam odczepię. Taki, no po co to w ogóle komu jest, no? Nie wiem, może po to, żeby to tak jakoś przyczepić? No to by było chyba bez sensu. I tutaj naprawdę nie mam bladego pojęcia, po co z tyłu mamy to fajnie zabudowane, żeby to się nie odpinał. Ten element już się bałem, że będzie się odpinał. No i tutaj tak trochę łyso, ale to pewnie dlatego, żeby się ten Von Geist tutaj przyczepił. No i tutaj też nie rozumiem tego elementu. Ja bym to zrobił czarny, żeby to fajnie wyglądało. Tak jest troszkę lipnie, no ale już nieważne. Pośrodku mamy też tą statuę, z tyłu jakieś kamyczki. Tutaj element do postawienia figurki w grze, bo już testowałem. Po prawej stronie mamy ten element, który nam przełącza kolorki. To nieco psuje wizerunek samego zestawu, no ale polepsza zabawę. I z tyłu tutaj mamy taką bardzo mocno wyróżniającą się dźwignię, którą cyk, możemy sobie odstawić taką paszczę, a raczej oczy naszego potwora. Tutaj są jakieś macki, które mi się bardzo kojarzą z tym kutrem, bo tam też była fajna figurka z mackami. No i tutaj takie oczka, niektóre są do góry jakby ustawione, niektóre są złe, niektóre są dobre, to tak to mniej więcej wygląda. No i to sobie możemy tak tym kłapać na przykład taką szczęką albo coś na deseń. Nie wiem, tak to się mniej więcej prezentuje, tak przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Tak więc podsumowując, zestaw wygląda naprawdę świetnie i bardzo dobrze wypada. Dla osób, które kupiły zamek bądź go nie kupiły, a chcą akurat więcej Hidden Side, tak jak właśnie ja, jest to świetny zestaw. Po pierwsze, mamy tutaj figurkę Von Geista, który jest w 3 z 5 zestawach z nowej fali, no ale jednak jest bardzo fajny i ma inny na główce niż w zamku, więc to się właśnie ceni. Rekina, który nieco mnie zaskoczył, ale nie pozytywnie, niestety tym, że tak lekko kłapie szczęką. Nasza Parker wygląda świetnie w nowym stroju, no i ten oto, ta statua zła też się bardzo fajnie prezentuje. No i tutaj też macie elementy zapasowe, bo o nich bym prawie zapomniał. I tak, mamy tutaj mniej więcej dwa takie, a nawet trzy, czekajcie, trzy groszki. Ten jest z dziurką niebieski, tutaj mamy też żółty i srebrny. Takie dwa szare elementy. Ten element, z którego w ogóle możemy sobie zrobić drugą taką laskę, patrzcie. No i już mamy drugą laskę, tak więc dla kuzyna albo ktoś, kto składa z wami ten zestaw, już macie drugą laskę. Tutaj też czerwony element, gdzie on w ogóle był? Nie wiem, nie pamiętam, a chyba gdzieś tam. Też taki szara płyteczka mała, tutaj coś ten deseń i fajna ta zielona chusta, no i ten czarny element. Tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Piszcie w komentarzach, jakie wy zestawy z Hidden Side macie i co planujecie jeszcze kupić, bo ja w tej akurat fali planuję mieć wszystko, jeszcze nie wiem, czy to się uda, no ale mam nadzieję, że tak. Tak więc jeszcze raz wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!